Nie wiem, czy to, co teraz usłyszysz, wydarzyło się naprawdę, ale przysięgam. Przysięgam na wszystko, że widziałem to na własne oczy. Byłem wtedy nastolatkiem i każde wakacje spędzałem u dziadków na wsi. Wieś była mała, otoczona lasem z każdej strony. Jedna z tych miejscowości, gdzie czas płynie wolniej, a ludzie pamiętają o rzeczach, o których, o których reszta świata zdążyła już zapomnieć. Od dziecka słyszałem o tej, o tej jednej ulicy. Właściwie to nawet nie była ulica. Kawałek krętej drogi prowadzącej w głąb lasu. Nazwano ją drogą za ostatnim zakrętem. Babcia zawsze mówiła, że mam tam nie chodzić. Mówiła to takim tonem, jakby, jakiego nigdy nie używała w innych sytuacjach. Nie było w nim ani krzty żartu. Jej oczy wtedy robiły się takie, takie puste. Kiedyś zapytałem dlaczego. Odpowiedziała tylko: za ostatnim zakrętem nie ma niczego, co chciałbyś znaleźć. Jasne. Wtedy pomyślałem, że to tylko głupie straszenie dziecka. I wtedy nadeszła ta noc. Noc, która zmieniła wszystko. Była środa, pamiętam to dobrze, bo w środę we wiosce odbywał się mały targ. Po zmierzchu spotkałem się z paroma znajomymi, Mateuszem, Kubą i Anką. Siedzieliśmy na rozwalonych ławkach koło sklepu i gadaliśmy o, o wszystkim i o niczym. W pewnym momencie jakimś cudem temat zszedł na ostatni zakręt. Mateusz spojrzał na nas i powiedział: widziałem coś tam kiedyś. Co? Zapytałem. Dom, ale dziwny, jakby chciał, jakby chciał być zapomniany, jakby nie chciał, żeby ktoś go znalazł. Oczywiście wszyscy się śmieliśmy, no bo przecież dom, który chce być zapomniany, daj spokój. Ale im bardziej robiło się ciemno, im więcej szeptów padało, tym bardziej czuliśmy ten niepokój. W końcu Anka rzuciła: chodźmy, zobaczmy, czy naprawdę tam coś jest. Byliśmy głupi. Głupi i odważni jak to dzieciaki. Wzięliśmy latarki i ruszyliśmy. Droga wcale nie wyglądała strasznie, no przynajmniej na początku. Zwykła ścieżka w lesie z zakrętami tak ostrymi, że prawie widziałeś własne plecy. Ale z każdym kolejnym zakrętem robiło się dziwnie.
Drzewa zaczęły wyglądać inaczej, jakby były martwe, chociaż były w pełnym liściu. Powietrze zrobiło się cięższe, trudniej się oddychało. I wtedy go zobaczyliśmy. Dom. Stał na małej polance, wciśnięty w las, tak, tak w głąb lasu, że ledwo było go widać. Był cały przekrzywiony, jakby pod ciężarem własnego istnienia. Dach w połowie zawalony, okna rozbite, drzwi były lekko uchylone. Nikt z nas nie chciał zrobić pierwszego kroku. Patrzyliśmy na siebie, jakbyśmy czekali, aż ktoś powie: wracamy. Ale wtedy Mateusz ruszył przed siebie. Nie mogliśmy pozwolić, żeby sam wszedł. To byłby obciach na całe wakacje, więc ruszyliśmy za nim. Na progu leżał stary zegar kieszonkowy. Taki mały, ale bez wskazówek. Kuba podniósł go i obejrzał i rzucił komentarz. Zegarek jak zegarek, może jakiś dziadek zgubił. Ale kiedy spojrzałem na niego z bliska, zobaczyłem coś. Na tarczy zamiast godzin były malutkie, nieczytelne symbole, jakby ktoś próbował pisać litery, ale zapomniał alfabetu. Weszliśmy do środka. Wnętrze było nierealne. Ściany miały kolor starej krwi, ciemnoczerwony z odcieniem brązu. Powietrze było suche, a jednak cuchnęło stęchlizną. Każdy krok na starych deskach wydawał dźwięki, jakby jęczały pod naszym ciężarem. W pierwszym pokoju wszystko było zamazane. Nie w sensie, że było ciemno. Dosłownie, jakby meble były rozmyte. Rozmazane jak na, na starym zdjęciu. Patrząc na nie dłużej, zaczynała boleć mnie głowa. W drugim pokoju było lepiej, a przynajmniej tak sądziliśmy. Ściany były pokryte zdjęciami. Setki, tysiące zdjęć, wszystkie ponaklejane jedno na drugim. Przyjrzałem się jednemu z nich. Rozmazane twarze, ale w rogu ciemne oczy. Zawsze, w każdym zdjęciu. Czułem, jak zimny pot spływa mi po karku. Anka podeszła do jednej ze ścian i dotknęła zdjęcia i wtedy usłyszeliśmy to.
Tykanie. Zegar bez wskazówek tykał. I nagle zgasły latarki. Wpadliśmy w panikę. Kuba zaczął krzyczeć. Anka próbowała odnaleźć drogę do drzwi. Mateusz? Mateusz? Ma- Mateusza nie było. Latarka Kuby zamigotała na chwilę i wtedy zobaczyłem jego nogi, wystające zza drzwi. Pobiegłem tam. Ale kiedy dotarłem, był tylko but. Bez właściciela. Kuba spojrzał na mnie z przerażeniem. On... On po prostu zniknął. Zegar tykał coraz głośniej. Pod ścianą zauważyłem schody. Prowadziły w dół, czarne, jakby wiodły prosto do piekła. Nie wiem, co mnie podkusiło, ale ruszyłem w dół. Anka krzyczała, żebyśmy wracali, ale schodziłem dalej. Schody zdawały się nie mieć końca. Latarka działała tylko przez krótkie, krótkie momenty, jakby coś ją celowo gasiło. W pewnym momencie poczułem, że nie jestem sam. Za sobą usłyszałem ciężki oddech. Odwróciłem się i zobaczyłem... I zobaczyłem siebie. Ale... ale nie siebie. Kogoś, kto wyglądał dokładnie tak jak ja. Tylko że jego oczy były puste, czarne jak smoła. Nie ruszał się, ale wiedziałem, że jeśli spojrzę na niego za długo, to coś mnie wciągnie. Rzuciłem się do biegu. Schody w końcu się skończyły. Wyszedłem znów na drogę za ostatnim zakrętem, ale coś było nie tak. Kiedy wróciłem do domu dziadków, babcia tylko spojrzała na mnie i jakby, jakby wiedziała. Wzięła mnie za rękę. Jej dłoń drżała. Powiedziała tylko: jeśli zobaczysz zegar, który zacznie tykać, uciekaj. Uciekaj, zanim będzie za późno. I wiecie co? Teraz, kiedy siedzę tutaj i nagrywam tę historię, na moim biurku leży stary zegarek kieszonkowy, bez wskazówek, identyczny. I właśnie zaczął tykać.